How do you do you do you? How, kochani, jak dobrze wiecie, ostatnio nagrywaliśmy filmy z produktami firmy Infinity Boat, czyli łódkami Explorer, Prime oraz 3.0, Pro 3.0, dokładnie.
Prime Pro 3.0.
A teraz słuchajcie, teraz się szykuje prawdziwa petarda. Dlaczego petarda? Już wam mówię. Dlatego, że do marki firmy Infinity Boat dochodzi, no, mistrzostwo, słuchajcie, dochodzi coś, co rozwaliło mi system na kawałki, czyli łódka Infinity Pro X na, można powiedzieć, całkowicie nowych podzespołach,
Tak, wszystko jest nowiutkie, wszystko jest przeprogramowane, ulepszone.
ulepszone. Zresztą zaraz wam pokażemy, zobaczycie, czego możecie się spodziewać po tej łódce, co tutaj jest do dokupienia. Zresztą jak widzicie za Krzyśkiem, bo tu jest oczywiście z nami po raz kolejny Krzysiu, czyli właściciel firmy Infinity Boat.
Nowy pilot.
Nowy pilot, całkowicie inny, większy wyświetlacz. Zresztą zaraz wszystkiego się dowiecie.
Zaraz wszystko powiemy.
Ja sam jeszcze dokładnie nie wiem, tyle co mi Krzysiu zdążył powiedzieć, jak żeśmy jechali tutaj. Więcej wie na pewno Krzysiu, bo już nie oszukujmy się, pracowaliście nad tym bardzo, bardzo długi czas, dopracowywaliście, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
I miałem już okazję tydzień pływać na wygoninie tym i przetestować tą jedną rzecz, gdzie na wygonin się idealnie do tego nadaje, ale zaraz o wszystkim po kolei opowiemy i też Wam pokażemy.
Także Krzysiu, Infinity Pro X, oddaję Ci głos.
Kadłub niewiele zmieniony, tak? Troszeczkę wyższy na środku, bo zniknęły nasze śrubki. Klapa jest na zatrzaski. Ma nasze dwie komory, zaczepy na haki, porty do ładowania z zewnątrz. Wszystko zostaje tak jak było praktycznie. Troszeczkę poprawione oświetlenie.
Czyli generalnie w kadłubie jest praktycznie bardzo mało zmian, no bo w sumie po co zmieniać coś, co się bardzo dobrze sprawdza.
To działa, tylko zrezygnowaliśmy ze śrubek, bo są teraz takie rozwiązania na uszczelkach, że było to lane wodą, zanurzane pod wodę, nie było problemów, więc
Tak. Tutaj. A jakby nie było, jest to, słuchajcie, o, już jest otwarte.
tak, dużo wygodniejsze.
Jest to dużo, zobaczcie.
Odkręcić 4 śruby, a zrobić tak, no to jest dużo, dużo więcej babraniny, a tutaj pyk.
Tak, tak. Ładnie jest strzałka wtopiona, w jakim kierunku założyć klapę, żeby ona miała tą szczelność, którą powinna mieć.
Gdzie widać, w którym kierunku te. Czyli rozwiązanie generalnie na plus dla nas.
Tak, tak jest. Co w zestawie? Jak poprzednio 50 Ah baterie, dwie sztuki, tak? Plecak, stojak, baterie 50 Ah, tak? O akcesoriach zaraz, teraz Wam może z bliska pokażę pilota, bo to jest taki hit akurat w tej łódce.
Tak.
Oto jest on, to jest nasz nowy pilot. Panel dotykowy, sterowanie, intuicyjne przyciski, antena dla łódki, antena dla kamery, którą za chwilę też zobaczycie.
Pokażemy. Także słuchajcie, zobaczcie sobie, jak sam wyświetlacz, jaki jest sam wyświetlacz duży już i wiem, co zaraz powiecie, bo panel jest wyświetlacz dotykowy.
Tak jest.
Wiem, co powiecie. Co teraz w momencie, kiedy będzie deszcz? Krzysiu?
IPX5, czyli możemy lać wodą.
Wszystko. Także deszcz, słuchajcie, nie będzie wam straszny.
Tylko nie pod ciśnieniem. Lanie wodą, deszcz, nie ma problemu, tak?
Tak, tak. No słuchaj, chyba nikt tego nie będzie karczerem mył, nie? Chociaż no. <laughs>
Okej. <laughs>
Zostawmy to w chwili milczenia, słuchajcie. Jest petarda, jest też pomyślane, że deszcz nam nie jest straszny. Deszcz, słuchajcie.
Tak jest. Dodatkowo w tym modelu nowy, bardzo stabilny case, no bo pilot jest tutaj sercem tego wszystkiego, tak?
Sercem tego wszystkiego, to tu nie ma się co czarować.
Pilot ładny, gdzie można anteny sobie odłożyć, tak?
Zamykany, wszystko tutaj mamy.
Zamykany na zatrzaski, więc nic się nie stanie z pilotem, bo pilot jest prawie tak drogi jak łódka.
Jest zabezpieczony.
<laughs>
No, dokładnie.
Ja w sumie w poprzednich filmikach zaczynaliśmy od ceny, tak?
Tak.
Ale tutaj troszeczkę już nas poniosło, <laughs> więc cena tej łódki bez kamery 12 999 zł. Do tego kamerę jeszcze troszeczkę musimy doszlifować, więc ceny Wam jeszcze nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć.
Dokładnie powiedzieć. No bo wiemy doskonale, znamy Krzysia i wiemy, że jeżeli za coś się bierze, to chce, żeby to było zrobione od A do Z, czyli tak jak to ma być, tak jak on by sam z tego chciał korzystać. Czyli cena...
On z tego sam będzie korzystał. <laughs>
O właśnie. No właśnie, i ja też, słuchajcie, ja też, to co mówiłem w poprzednim filmie, to jest to właśnie. Już się nie mogę doczekać, ponieważ w tym roku jadę na Solinę, na zawody. Dobrze wiemy, że na Solinie jest czyściutka woda.
Tak jest.
Tydzień czasu na pewno będę korzystał z kamery, bo będę chciał perfekcyjnie postawić zestawy. Zresztą Extreme Carp Competition są zawodami na 110 drużyn, już takimi chyba jednymi z największych, największe w Polsce.
No największe chyba w Polsce, tak.
Także wiemy, że tam już naprawdę nie ma zmiłuj się, trzeba się naprawdę postarać, a to właśnie mi w tym pomoże. A to, co wam mówiłem też, to Że nigdy nie wymienię łódki Infinity na inną, tak wymienię, ale też na Infinity.
Tak jest.
<laughs>
Co do akcesoriów, to standardowe, jakie pokazywaliśmy Wam w poprzednich filmach, tak? Spirala, rozrzutnik, kamera przednia, wszystko kompatybilne w górę. Niestety ta nowa kamera, którą Wam zaraz pokażemy, nie jest kompatybilna w dół, bo cały system jest tutaj nowy, więc od razu, aby uciąć spekulacje, tak?
Tak.
Bo będzie dużo pewnie telefonów, czy to można podłączyć pod Infinity Pro 3.0. Nie, nie można.
Nie. Nie można podłączyć, słuchajcie, bo tak jak Krzysiu powiedział, jest tutaj wszystko nowe praktycznie, podzespoły nowe, jest tu całkiem nowy pilot, jest tutaj nowa echosonda, powiedzmy też o tym.
Tak jest. Ulepszony GPS, tak, także...
Także tutaj nie możemy iść w dół. No niestety, jeżeli coś jest poprawione, jeżeli coś jest ulepszone, no to już nie możemy z tym iść w dół, możemy jedynie iść w górę, tak? Także na tym to polega.
Tak jest. To co?
To co?
Odpalamy, odpalamy.
Odpalamy, bo tutaj nic więcej Wam nie będziemy o tej łódce opowiadać, bo kadłub jakoby znacie, dodatki znacie, ale tutaj całego tego serca pilota i kamery i echosondy nie znacie, bo to jest całkiem coś nowego.
Przenosimy się. Zobaczymy. Odpalamy pilota.
<laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. To jest kosmos już, to już...
Odpalamy łódeczkę.
<laughs> To wygląda jak na 4K.
Jak? Tak. Tutaj chwileczkę trwa, no bo to jednak jest troszeczkę bardziej zaawansowana technika. Widać, że tutaj na wskaźnikach łapie zasięg. Tak.
Słuchajcie, ja też to pierwszy raz widzę, żeby nie było. Naprawdę pierwszy raz to widzę. I powiem wam, że ja już chcę tą łódkę, bo już... Ale karpiarze są jak małe dzieci, nie?
No.
To ja już się czepię, jakbym cukierka miał dostać. <laughs>
Już powoli, zaraz będzie preorder tego, jeszcze ostatnie szlify, żeby nasza grafika była i wszystko, bo to jest naprawdę pierwszy model w Polsce, tak?
O jest, jak to jest petarda.
I odpalamy, tak? W sensie system wystartował. Mamy tutaj... Czasami myślę aż za dużo rzeczy do podsterowania, <laughs> tak? Ale ograniczyli żeśmy też, żeby klient nie mógł za bardzo wejść w to zaawansowane menu, tylko jest to, co jest potrzebne, tak?
Nie było za dużo. Dobra, Krzysiu, to ja myślę po kolei. Powiedz nam, co tutaj się znajduje na tym pilocie po tym włączeniu, czyli
Tak. Od lewej, tak? Zasięg pilota do łódki, wskaźnik dźwięku, naładowanie baterii od pilota. Przechodzimy na prawą stronę, z prawej strony jest naładowanie baterii od łódki i ilość satelit GPS, tak?
od łódki. Satelit.
Później mamy grafikę łódki.
Lewa, prawa komora, tak?
Mhm.
Lewy, prawy hak, światła, rozrzutnik, koordynaty, co jeszcze można powiedzieć? Aha, wskaźnik od punktu home. Na pierwszym planie mamy punkt home oraz 8 punktów, tak?
Mhm.
To możemy, tak, to jest bezpośrednio taki szybki dostęp, tak?
Co mamy tu już bezpośrednio na połączeniu? Taki szybki dostęp. O, tak, dokładnie.
I po prawej stronie echosonda, wskaźnik metrów, wskaźnik temperatury i krótkie też właśnie taki szybki dostęp do pewnych opcji w echosondzie. Możemy sobie echosondę powiększyć na cały ekran, bądź cyk, bądź mieć w obrazie wszystko, tak?
Na cały ekran. Mhm.
Na kompasie pokazywany jest, gdzie jest punkt home, tak?
Tak.
Prawdopodobnie z Wygonina jeszcze, więc <laughs> 9999 metrów,
I gdzie łódka się porusza, tak?
gdzie łódka się porusza, tak? Tutaj wyłączamy sobie rybki na echosondzie i wyłączamy tutaj górną taflę wody. Jeśli tego nie chcemy widzieć, możemy to włączyć, tak?
Mhm.
Co jeszcze tak, żeby do menu? Do menu wchodzimy. A, tutaj jest przełącznik.
Ty, a można na tym filmy oglądać? Bo ci powiem, że to tak wygląda, że masakra, nie? Jestem w szoku, nie?
Pewnie by się dało, tak? I tutaj bardzo proste sterowanie, włączamy zasilanie, włączamy LED, tak? O tym 360 na razie nie będę mówił, bo to zaraz powiemy, tak?
Tak. To za chwilkę do tego dojdziemy, słuchajcie.
Tutaj później możemy przejść do innych ustawień, ale to jest raczej ustawienia takie, nie, tu do wideo możesz troszeczkę kontrast zmienić, troszeczkę saturację, czarno-biały.
Ojej. Jednorazowe. Tak? Aha. Aha, czyli tak. Może powiem tak, jeżeli ktoś się na tym dobrze zna, to może się pobawić, tak?
Tak, tak.
Jeżeli się nie zna, to może lepiej nie kombinować, nie? <laughs>
Zawsze możemy wrócić do ustawień fabrycznych, tak?
Fabrycznych, no właśnie, to też tak.
To jest akurat...
Ale Krzysiu, jak tak na to patrzę, to wiem, że się będę tym bawił. <laughs>
No, każdy się będzie bawił. Tutaj jeszcze jest alarm baterii, można sobie włączyć, tak?
Czyli jeżeli spadnie tam do jakiegoś poziomu, tak?
To sygnał głosowy dostajemy i włączamy.
Mhm.
Dopłynięcie do punktu też może być sygnał. Kompas mamy z GPS-a, tak? Co tu jeszcze? Kalibracja oczywiście, echosondy, dodatkowo filtr ryb, czyli jeśli chcemy, żeby nam rybki pokazywało, to możemy tak wyfiltrować, że tych małych nie będzie pokazywało, tylko te duże, tak?
Mhm. Te duże, tak.
No i tutaj szumy echosondy możemy się bawić, tak? Jeżeli widzimy, że gdzieś na tej Na tej górnej tu są zakłócenia, to możemy wtedy te szumy sobie troszeczkę podsterować, tak?
Mhm. Aha. No to tu, no tak jak Krzysiu wam mówił, to już jest inna liga, no.
No to już jest naprawdę, naprawdę co tutaj dodatkowo jest profil pokazany i tu mamy już tych punktów troszeczkę więcej, tak?
<laughs> To już jest inna liga. O. No.
I tu tak samo jak w poprzednich modelach, miejsce 1, miejsce 2, miejsce 3 i lecimy.
I tak po kolei, po kolei możemy sobie każde łowisko ustawić.
Powiem szczerze, nawet nie wiem, ile tego tutaj jest, ale jest, już przebiliśmy, już jest 40 razy 23, razy 22, no to dużo.
Aha, czyli no powiem ci wystarczająco na 100%.
Wystarczy. Wystarczy. Co jest bardzo fajne, do każdego punktu możemy sobie notatkę dodać.
O. Czyli na przykład spekulując, dodajemy sobie notatkę, ten punkt jest bardzo fajny w okresie takim i takim, letnim, zimowym, wiesz, o co mi chodzi?
Tak jest. Tak jest.
No bo to jest bardzo ważna dla nas wiadomość, tak?
O. Dobra. Więcej tutaj nie ma za bardzo co do powiedzenia. Menu jest według mnie też intuicyjne, tak?
Na tyle żeście go, że tak powiem, nie skomplikowali, żeby nie było z tym problemów, nie?
No staraliśmy się tego nie komplikować.
O Jezus Maria.
Jeszcze zapomniałem o tym.
<laughs> Ja ci powiem, że z tym skomplikowaniem ja już zaczynam to widzieć jak w samolocie, w Boeingu, nie?
Jeszcze zapomniałem o tym, tak?
No.
Tutaj bardzo proste parowanie pilota. Pro Prime.
Aha.
Tak, jest jeden pilot też do modelu Pro i Prime znowu.
Aha.
Tak? Jasność monitora, nasycenie monitora. Tutaj jak opcje do opóźnienie hamowania, czas hamowania,
Mhm.
prędkość maksymalna, tak? Tutaj mamy całe bazę danych co do tego, co do pilota i łódki, tak? Jakie jest napięcie, jaki jest numer seryjny.
No. W każdej chwili możemy sobie podejrzeć w razie coś i ten.
Tak.
No, słuchajcie, i tak jak widzicie tutaj, co jest najważniejsze też, wszystko w języku polskim oczywiście.
Oczywiście, oczywiście. Właśnie dlatego mówiłem, że jeszcze musimy, to jest pierwszy model, musimy co nieco dopracować z tłumaczeniem, tak?
Doszlifować. Tak, tak.
Ale jeszcze chwila, jeszcze momencik, tak? Tutaj jeszcze więcej opcji mamy, <laughs> tak?
<laughs> Powiem ci, że jest grubo.
Tutaj bardzo fajną rzeczą jest, masz przyciski F1, F2, F3, tak, plus, tak jest.
No. Mhm. Aha, jest wszystko zaznaczone, czyli widzimy, co jest do czego, no.
I co sobie możesz zrobić? Możesz sobie ustawić na tym skróty, czyli Tutaj dajemy przepraszam,
Aha. Aha. Czyli po prostu na F1 ustawiasz sobie LED, naciskasz F1 i włączają ci się światła, tak?
LED. Tak jest. Naciskasz F2, zaczyna się rozrzutnik kręcić.
Aha.
Tak? Naciskasz znaczek home, wtedy on płynie od razu do domu, F3 to wyjście.
No powiem ci, petarda, naprawdę. Tak.
Ja sobie to tak ustawiłem, bo tak się bawiłem, tak?
Każdy może sobie to ustawić pod siebie, jak mu pasuje, nie?
Tak. Dodatkowo tu sobie możemy tło ustawić, jakie mamy na ekranie, tak?
Ekranie. Ja pierdzielę, powiem ci, że...
Jak komuś się podoba, to możemy zmienić kolor czcionki na niebieski, na fioletowy, tak?
<laughs>
Ja lubię żółty.
Powiem ci, że grubo, grubo. Jest petarda.
Tutaj czy w procentach pokazuje, czy w woltach pokazuje rozładowanie baterii, tak?
Czyli wszystko, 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 co byśmy...
Factory reset i już widzicie, znowu przechodzimy do tego, co wcześniej Wam pokazywałem, do parowania i takich rzeczy, tak?
Mhm. I tutaj rozumiem teraz, aha, dajesz sobie start i on wraca do...
Nie, ja tak się teraz tylko ten, dobra, idziemy do home.
Nie, aha. Aha, tu masz home, na domku.
Tak jest, tak jest. Dobra, to co robimy?
Chyba wszystko, nie? Mniej więcej wszystko. No słuchajcie, to jest też, weźmy pod uwagę pierwszy film z tą łódką.
Tak jest.
Także tutaj jeszcze dokładnie będziemy o tym opowiadać. Jeszcze nie raz będziecie widzieli filmiki i tak dalej, bo sami dokładnie musimy to poznać wszystko i...
Będzie więcej filmów, ja mówię, ja byłem w stanie tydzień pływać na zawodach, na wygoninie.
Ale powiem wam, że już jestem podjarany, zauroczony tym. To jest po prostu, no dla mnie mega, nie? To co, Krzysiu, wypływamy. Czy coś jeszcze chcemy powiedzieć?
Kamera.
Kamera. Aha, zanim wypłyniemy, to powiemy wam teraz o...
Od najlepszej rzeczy, jaką mi się wydaje, tak?
No powiem wam, że to już jest Mistrzostwo Świata.
Włączamy zasilanie. Kamera się odpala. Zaraz będzie obraz. Cyk. Zapomniałem zablokować komór z podjarania.
A, widzisz?
<laughs> O, cyk.
O, proszę. Czyli pierwsze trzeba zablokować komory, żeby kamera się odpaliła, tak?
Tak jest. Tak jest. I teraz kamerę. Ja bym chciał to... Artur, będziesz przyciskał w dół. Albo podejdź, może podejdź tutaj z kamerą.
No. No.
Podejdź z kamerą, bo co chcę pokazać.
Żeby to pokazać. Dobra, już sobie ją wezmę.
Tak
Okej.
troszeczkę ten. To jest nowość nad nowością.
Słuchajcie.
Kamera. Potrzymasz to może?
Jasne.
Kamera 360 stopni, żyroskop.
I kręcimy sobie kamerą o 360 stopni i możemy podglądać, tak?
Ha, zobaczcie.
Obraz zaraz Wam pokażemy pod wodą, bo tutaj nad wodą to jest ten.
Tak.
Co jest też ważne, jak wysuwamy kamerę, to jest nawijka taka, żeby linka się równomiernie nawijała, tak?
Zobaczcie, jak to pracuje. Nawijała nam na...
Tutaj akurat nie ma, jak nie ma naciągu, to ona się nie rozwija tak jak ma, ale zaraz to
No tak, nie ma ten, no to wiadomo, ale... O, zobaczcie, jak to idzie. Tak.
nawiniemy, dobra. Jest metal, że się blokuje, po prostu nie jesteśmy w stanie tego zerwać.
Czyli tutaj nam to bardzo fajnie... To najprościej to wytłumaczyć, chodzi to praktycznie tak jak w kołowrotku, tak? Żeby się linka równomiernie nam na całą szpulę nawijała.
Tak jest. No, echosonda zaczyna powoli działać. Jak zawsze najpierw zapisujemy home. Bardzo proste, intuicyjne, cyk.
I zapisane.
Zapisałem, że nie ma.
Nie ma cudów, nie ma...
Płyniemy, zaraz się echosonda skalibruje.
Pływanie tak samo tutaj, rozumiem. Tu klapy, tu pływanie.
Lewy pływanie, prawy klapy, tak?
Okej.
Tutaj, jak widać, to co mówiłem w poprzednim filmiku, że w Infinity Pro widać, że klapy są otwarte bądź zamknięte, tak?
Tak, tak. Zamknięte.
I płyniemy. Trochę potrzebuję chwilkę czasu, żeby echosonda po prostu rozszerzyła się na pełny ekran, ale to jeszcze momencik, ona musi, widzicie, już się echosonda rozchodzi, więc ona chwilkę po prostu czasu potrzebuje, żeby...
Mhm. No jest, tak jak żeśmy powiedzieli, tutaj jest płytko, raz, po drugie tutaj jest też dużo.
Płytko, po prostu jest płytko. Płyniemy trochę dalej tym razem, żeby pokazać tą kamerkę. Już płynę.
Teraz zobaczcie, jak to widać, no petarda.
Złapała echosonda. Tak. Ona chwileczkę potrzebuje, jak wypływamy. No, że tutaj, żeby pokazać jak cyk.
Zobaczcie.
Na pełnym ekranie, bądź nie. Już gdzieś tam popłyniemy zaraz, żeby wam kamerę pokazać. Ile tutaj jest głębokości? Tu nie jest głęboko.
<clears throat> Wiesz co, najgłębiej będzie po tamtej stronie chyba, a najgłębiej w ogóle tam, od pidła. Tutaj jest płytko, ja nawet nie wiem, bo tu generalnie, no, 1,40 m.
1,30 m i się wiele, wiele nie zmienia. Dobra, to nie będziemy szukać głębokości, tak?
Tak, tak.
Tu chcemy
Nie, bo tu głębiej nie ma, <laughs> także.
tylko pokazać. Włączamy zasilanie. Zaraz się kamerka uruchomi. Włączymy sobie od razu światło. Cyk, widzimy, kamera się uruchomiła. I lecimy. No ona zaraz.
Tu jesteśmy też trochę za drzewem, ale to zaraz poszukamy, co tu ciekawego widać. Jednak jest tutaj namułek, co nie?
Mhm. Tak, jest.
Trzeba sobie ją po prostu ustawić. Tą kamerę jeszcze trochę przepłynę. Dobra. Ale jest brudna woda.
Strasznie brudna, nie?
To co mówiłem, widzisz jak się unosi ten, jak się unosi po prostu ten namułek, który tu jest.
No.
Tu chyba za dużo nie pokażemy. Właśnie na wygoninie tam był kryształ woda i było, mam filmiki, gdzie z 7 metrów widać idealnie wszystko.
No. Ale tu widać ten...
A tutaj widać, że się unosi po prostu, jak spada ciężarek, to unosi się ten namułek z tego, w wodzie, tak?
Tak. Jest.
Widać, że sobie możemy pokręcić, ale nie będziemy tutaj w stanie za dużo pokazać niestety. No bo tak jak mówiłem wcześniej, że kamera mimo dobrej kamery, jak woda jest mętna, to no nie zobaczymy za wiele, tak?
Dokładnie.
Dlatego tu by było piękne, mimo 0,7 metra głębokości, bo to nie jest głębokość echosondy, temperaturę wody, tak? Temperaturę 18 Q na dnie.
18... Aha, ona pokazuje temperaturę na dnie.
Na dnie teraz, tak? O, słyszymy, że uderzyło, może tutaj to pokażę troszeczkę. Widzicie, patrzcie, jak się unosi syf za tym, za ciężarkiem, który służy jako kotwica, tak?
Masakra, nie?
Tutaj lepiej będzie widać, jak się kręci po prostu. Można kręcić ręcznie, bądź ustawić 360, wtedy to się automatycznie kręci w kółko cały czas.
Aha. Ale powiem ci, no jest...
No to będzie...
Zanieczyszczenie jest mega wody, nie?
Ja byłem zdziwiony, myślałem, że jest naprawdę czystsza woda tutaj.
Ja też myślałem, że jest czysta.
Jesteśmy przy tym, wyłączamy zasilanie. Wcześniej co mówiłem o przyciskach na skróty, cyk
Aha, i już ona sobie wraca, no.
i łódka już płynie, i już łódka płynie do nas.
Dobrze, będziemy testować, będziemy pokazywać, słuchajcie. Także myślę, że naprawdę jest petarda. Jest petarda.
I podczas płynięcia echosonda cały czas pokazuje, tak?
O, zobacz, jak tu wyruszane było, nie?
No.
Jak to widać wszystko.
No to od razu wszystko pokazuje, że po prostu ruszył się ten muł z dołu, namułek, muł, tak?
Ten namułek to ten.
Czy myślę, że to też syf z drzew, liście, co tu wszystko jest na tym piachu.
No.
No ale echosonda, ja jestem, o, nawet rybkę żeśmy jako
O, mamy nawet ryba. Słuchajcie, <laughs> nawet nam rybę pokazało.
O, jakieś trawy, coś ten, nie?
Także ile do celu, ile od celu, ile do ten. To też możemy sobie ustawić tutaj.
Mhm.
Czy pokazuje do celu, czy pokazuje od celu, to naprawdę dużo możliwości ustawienia tutaj. Łódka dopływa. No. Cyk. Prawie w miejscu, gdzie żeśmy ją...
Jest po ten. I generalnie mierzy nam odległość od dna chyba do samego końca, jak widać, nie?
Tak. Tylko mówię, że jak wrzucamy łódkę, ona potrzebuje chwili, żeby echosonda się skalibrowała, że jest po prostu tak płytko, tak?
Chwili, żeby się skalibrowała echosonda. Mhm.
Myślę, że to będzie naprawdę, naprawdę dobry model.
Petarda.
Dobry model. Przede wszystkim pilot, bo jeśli chodzi o kadłub, no to jest to samo.
No tak, tak.
To jest to samo.
No bo to jest to, co żeśmy mówili, że jeżeli coś jest bardzo dobre, to nie warto kombinować, nie?
Nie ma co przekombinowywać całego. Ładnie, zwrotność jest dobra, cyk, możemy się kręcić w kółko. Tak? Widać, że troszeczkę przeciążona jest <laughs> przez ten odważnik tam, tak?
Mhm.
Jak widzimy, ja teraz mam podciągnięte, to mogę... O. Widać, że się lewa komora zamyka, prawa komora zamyka, migają światełka. Możemy wyłączyć światła. Jaki to był skrót? Chyba F3. Właśnie jeszcze sam nie pamiętam tych skrótów, zaraz to wszystko wyczaimy.
Okej. No, także słuchajcie, tyle ile mogliśmy, <coughs> to wam pokazaliśmy.
Dobrze.
Oczywiście tych filmików, tak jak powiedziałem, będzie dużo więcej. Filmików z kamery też będzie dużo więcej. Nie mogliśmy tutaj wam dokładnie pokazać możliwości tej kamery, no bo woda jest taka, jaka jest. No niestety, słuchajcie, jeżeli coś jest brudne, to się z tego nie da zrobić mega fajnego filmu.
Nie ma szans.
Nie ma szans. Także dziękujemy wam za zobaczenie. Zapraszamy do oględzin, <laughs> do sklepu.
Do sklepu.
Słuchajcie, myślę, że będzie to petarda. A my na swoich filmach na pewno będziemy pokazywać, jak to wszystko śmiga, jak to wszystko działa, bo robi to niesamowite wrażenie. Także dzięki Ci, Krzysiu, i działamy dalej.
Dzięki również.
How do you do, how? Trzymajcie się ciepło. WN Shop.
Do widzenia, cześć.